Tamte pogaduchy.
O, dobra, Tomkat. Witam was bardzo serdecznie. Dzisiaj gramy sobie siódemkami z Tomkatem, bo Swem poszedł się umyć.
Siemka.
Tomkat, no to już znacie go z epickiej bitwy jego, V-ką, nie?
Cześć.
9 tieru. Rzuciło nas na ósemki, o Boże. Co wy powiecie o Tigerze swoim?
Szybkostrzelny, ma dużo HP, czasami dinga, dosyć mobilny.
Dużo HP,
Dobra penetracja jak na siódemkę.
ile procent szans, bo mi się nie wyświetliło?
I 53.
O, muszę to kierować.
No, razem to wykreujemy.
Kierujemy? Kierujemy?
Te.
To kierujemy.
Czołgiem.
No czekaj.
A, że na ciebie?
A na kogo?
No nie wiem, myślałem, że na tą 110. 112, sorry. Nie luknąłem.
Ej, serio już tygrys P mi zasadził.
Ja to damage robię. Troszkę. Ty tylko dojedziesz tutaj? Przynajmniej żywy.
Postaram się.
Wow, GG, dojechałeś.
Dziękuję.
Dostaniesz ode mnie medal.
Pula?
Ta, lecę.
Ja byś go miał, nie?
No.
Ja go mam.
Mhm.
Ja no nie mam, przyznam się, bez bicia.
Ja też nie mam.
I z tego jest bardzo smutny jest.
No i nie tylko ty. Ja miałem raz szansę, żeby zrobić.
I 9 fragów i pewnie ci ktoś jeszcze ukradł.
Nie, miałem 8, ale mi dwóch ktoś zabrał. Ups, is. O, strzelił nie we mnie, to dobrze.
Ale tu sieka w tym mieście.
No, sieka. Jak zawsze na tej mapie. Ale to 12 przynajmniej, że tam pojechała. O Boże.
Gdzie ja mierzyłem w lubę, o Boże. Muszę się skondować. Nie no, nie skondować.
Konto i pancerz bois jedzie. Musimy go skończyć.
Strzelił? Na gąsce. Strzelaj. Dobrze.
Musiałem przymierzyć, chłopcze.
Uuu. Pyk.
I GG.
Jadymy do przodu. Do przodu.
Nie, nie, nie. Luwe tam jest.
Tak. Ale on się patrzy na tego Tigera 2. Zajedziemy go od tyłku.
Ty i te twoje taktyki.
A widzisz? No bo... Oj, czekaj, Tiger P. Trzymaj.
No nie przebiłem.
Nie przebiłeś?
No. Ej, Luwe.
Pomagam. Kurde, wolno wracam tą wieżę strasznie.
Dobra, jadę. Aha, gąski nie mam.
Nie jedziesz bez gąski? Jak coś, to ja skończę. Jeszcze 3 sekundy, 2, 1, klik.
Okej, ja ci nie kradnę. Klik.
No taka prawda.
<laughs> Klik.
Klik. Oj, może jeszcze zrobię damage.
Dawaj na ISA 3.
Ty, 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 ty. Aj, zasłonili mi. Ile damage'a? Pochwal się.
1400.
2087.
A dzięki mnie.
No, po troszku, no.
Nie kradłem ci ani nic.
Jeszcze będę miał trochę po spocie. Starano go! Aaaa.
A masz dzidy.
No nie!
No nie. O, przynajmniej nie zabiłem.
GG.
<laughs> Jeszcze ci przywaliłem gąskę sobie, prawie zerwałem.
No i ładnie.
Pochwal się swoimi medalami.
Pierwszej klasy, ogień skuteczny i brutal.
Ja trzeciej klasy i ogień skuteczny.
Zrobiłem najwięcej damage'a z dwóch drużyn.
Dobra, to by było wszystko na tyle. Żegnam.
Siemka.